Siemano widzowie, witam was na TABMC.PL po tym pięknym wstępie, w którym zostałem zabity. Zaczniemy sobie challenge, który polega na tym, że dopóki nie zginę, trwa filmik, czyli że jak zginę, filmik się od razu kończy. Znaczy, postaram się wytrwać jak najdłużej. Jestem jeszcze przed nagrywaniem tego filmiku, więc nie wiem, co się stało. Teksturpaka dam wam na 5 lajków, będzie git. Będzie on w przypiętym komentarzu w opisie. Dajcie suba, brakuje nam tylko 1 do 70, więc mam nadzieję, że uda nam się to wbić. Lecimy po stówę. I cóż, zapraszam was do odcinka. Dobrze widzowie, więc jesteśmy pod teparkami. Spróbujemy się zrobić z tym ziomeczkiem. Efekt szybko sobie kupimy. W sumie nie wiem, czy kupuję. Wrócę sobie. Spróbujemy go zabić. Ziomek ma torsy. Może problematycznie z takimi torsami, bo torsy są naprawdę bardzo mocne. Muszę się przybliżyć do mikrofonu, żebyście mnie jakośkolwiek jeszcze słyszeli. Ziomu, co? Patrzcie, mam go. Jakoś mi się go udało złapać. Nie było łatwo. Zjem sobie refa na chillku i spróbuję go też dojechać już tak, żeby zdedał. Ma totem, więc i te torsy. Z koksa. Ja się troszkę wycofam, żeby mieć jeszcze jakąkolwiek przewagę i spróbuję z nim polecieć. No, on jest taki głupi, bo zjadł koksa i powinien się we mnie wbijać tak naprawdę. Ale co z tego? Kolega nie myśli widocznie. Zbanował sobie koksa w tej chwili. Bo ja mam jakieś hity dodatkowe zawsze. Trochę chwilka na chillku. I gonimy kolega. Kolego, weź nie uciekaj, bij się do końca, proszę. Bądź honorowy, oddaj killa. Kurde, nie umiem trafić na tej wersji. Coś ze mną nie tak. Nie potrafię grać. Muszę sobie za szybko efekt odnowić. Okej. Sobie efekt odnowię i możemy go cisnąć teraz. Teraz już mu robię taki docisk. Że te tonsy są najgorsze. I mi się szybko się skończy.
Co on powinien szybko dość odpaść i on bardzo dużo refów, więc czym prędzej tak zginę, więc... Mamy totem. Pokczam. Chociaż kolega się bije do końca, co jest bardzo moim zdaniem dobre, bo kolega bije się do końca, więc tak ma pochwałę. Tak powiem. <laughs> Ogólnie to teraz muszę zauważyć, że mam inny nick, bo zmieniłem konto na konto, na którym grałem na tym serwerze długo. Mogę w sumie nie zmieniać, bo dziś to będę bardziej zamulkować, bo jednak mam tu troszkę 4000 punktów, nie jest jakoś dużo, ale nie jest też jakoś mało. Na tym serwerze szczególnie, bo na tym serwerze topka ma bardzo dużo punktów i żeby być to trzeba ogarnąć dość bardzo. Myślę, że lepiej być efekty, bo nie wiem efektów. O, koledzy bania chyba. No i dostałem za niego plus 82 punkty. Widzimy się w następnej teparce. Dobrze, jesteśmy już na kolejnej teparce. Jak widzicie, tutaj kolega był, nie chciał iść, ale powiedział, że jak mu dam parę bloków, to pójdzie. Pewnie powiedział, że wybieram sobie specjalnie swoich przeciwników, żeby ten filmik trwał jak najwięcej, ale nie, ja nie wybieram przeciwników. Po prostu kolega stał przy teparce i zapytałem się go, czy chce iść. Więc poszłem z nim. Pamiętajcie, ranking nie świadczy o grze. Spróbuję sobie tego odcinku zabić, bo gorzej będzie, jak on mnie zabije. Tu jesteś, kolego, mój drogi. Co jest nie tak? Kurde, ale ten ziomek ciśnie. Nawet nieźle mnie ciśnie ten ziomek. Gdzie on teraz jest? Tutaj jesteś, kolego. Ale mi kryto zawalił. Ty, żeby ten filmik się nie skończył na jakieś 500 punktów. Bo się wkurzę. Nie no, kolega jest jakiś, nie wiem, dobry gracz widzę. <laughs> Dobrze, szybko poteczki. Spróbuję tej kolegę docisnąć, bo będzie też wstyd, jak od niego umrę.
Co jest? Jakieś cofki dziwne są. Oj, kolega ucieka, czy... Nie, kolega się dalej bije, widzę. Żeby nie przedłużać, w skrócie. Chłopak napisał, że mam go zabić, bo ma tylko 3 refy i się poddał. I to tak naprawdę tyle, więc lecimy dalej. Ogólnie chyba skończymy ten filmik. Nikt nie chce iść na te parki, mogę wam nawet pokazać. Zrobiliśmy sobie dwie te parki i wygraliśmy je. No druga była taka trochę nieuczciwa, ale cóż. Więc jak widzicie, nie ma nikogo na te parkach dosłownie. A mi się nie chce za bardzo czekać, bo nie mam za dużo czasu. Póki co pojawi się może filmik, gdzie tepam się do graczy na tym serwerze. Więc wyczekujcie, zostawcie suba, łapkę w górę. Cóż, widzimy się prawdopodobnie dzisiaj jeszcze na jakimś krótkim filmiku, albo jutro na może jakimś dłuższym, więc cóż.